I witam was serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed. No, załatwieni koledzy, uratowana kobieta. No i co teraz? Co dzisiaj robimy? Nie robimy tego, co ten chłop. A tutaj gdzieś w środku. Co dzisiaj robimy za misję? Nie mam pojęcia, szczerze. Zostało nam trochę tych misji. O, może zaczniemy dla królowej Elżbiety. Kurde. Elżbietko, dawaj. Robimy dla ciebie misję. Chociaż trochę. Zobaczymy, zobaczymy. Elżbieta. Nie tak to miało być. Dobra. Pani Elżbietko, dla ciebie misja jest tutaj. Zrobimy, nie wiem, ciekawe mnie jednak ta kurde linia fabularna jej. Zrobimy, zobaczymy, nie? Chociaż zaczniemy. Chociaż zaczniemy. Dobrze, teraz nas tutaj lubią i nie będą nas ścigać, jak będziemy sobie biegać po tym terenie. Chociaż kilka misji tutaj strażników połapaliśmy. Ale starałem się być grzeczny i ich nie zabijać, tylko ogłuszać, tak? Starałem się. A z tymi, co się nie udało, no to nie moja wina. Dobra, operacja, statek pełen dynamitu w ogóle, co jest?
Hello, my newly honored friends.
Your Majesty.
We understand that with Crawford Starrick gone, a certain secret society finds itself searching for leadership. An upstart faction seeks to enter London and seize power.
Do you feel your life is in danger, ma'am?
No. Rather, I fear that the people of this grand city may suffer. I call upon you to foil this traitorous plot.
You can depend on us.
You will meet my loyal aide at the docks for instructions. Your work begins immediately.
Od razu nas przerzucają, nie? Miejsce akcji. Jeszcze się kurde skradamy od razu. No i tak nie dało tego, co chciałem. Chciałem na to, żeby sobie zebrać ten punkt od razu, póki go widzę. Nie wiem, czemu się tutaj skradamy. Ale kupimy... A, nie mamy czego kupić nawet.
If you change your mind, do come back.
To jest skrzynka. Ale gdzie? Pod nami! Jakim kurde cudem? Jakimś cudem skrzynka jest pod nami. Poczekajcie, ale nie widzę tutaj zejścia na dół. Dobra, zrobię to kiedy jak będę tutaj tak naprawdę robił te skrzynki.
I am Alfred Fleming. I run Her Majesty's Secret Service. First things first, we need to clear the area of anything that might alarm the enemy. Like that police carriage. Would you kindly dispose of it?
At a girl.
No dobra. Dziwna ta misja jak na razie. Jak tu się pod ziemię wchodzi. Oj, ściana. Ściana mnie spotkała.
Good work. Now, my agents are here disguised as civilians. Get them into position for our ambush. The ship will soon arrive from Boston. Its cargo, dynamite. Its crew, Templar. What say you to greeting it with an ambush?
I'd say we're going to be very good friends. What news you got?
More than happy.
Look alive! We've got...
Dobra, panowie, robimy rozpierduchę.
There's no escape from me!
Now!
You'll be sorry!
Get back here, boy!
Wanted to punch someone in the face all bloody day!
Again?
You no chance here!
End it quickly! Our target!
I'll bleed you dry!
Focus on the big one! You're dead!
Serves you right. I'll find out where you're buried and dance on your grave.
Dobra, moje chłopy przeżyły.
You ain't no loss to humanity. Dead as a doornail.
Jak to brzmi, moje chłopy teraz.
We're done here.
That's their leader. I want him brought to me at the station, alive.
Dobra, on ma być żywy.
Give me the news.
Kurde. Ale kurde.
I don't suppose you'd care to confess.
Go to hell!
Fair enough.
Starrick may be dead and gone, but the Templar Order will never die. We will rise again, like a phoenix from the ashes, and bring the world to its knees.
Not exactly Grandmaster material, are you?
Wsiadajcie. Kto może, ten niech wsiada.
Walk on, girl. Let's go.
Steady on.
Dobra, jakoś przejdziemy.
Yeah! That's the way.
Ale żeście tutaj wjechali, kurde, bez sensu. Przecież tu nie ma wyjazdu.
Doing fine, girl.
O!
Keep moving. Easy does it.
No co za chamy, no.
Who's a good horse? You are.
<laughs> Czekaj, przez firmy przejdziemy.
Steady on.
<laughs> No żeż, kurna, no tego nie było jeszcze.
Keep moving. Easy, girl. Easy.
O, nie pytaj ta.
That's the way.
<laughs> Najgorsza misja ever teraz nie się robi z tego.
Let's go. Walk on, girl. That's a girl.
Musieli zrobić tutaj coś takiego. O, mam pomysł. Jak przejdziemy, tylko musimy teraz wycofać.
Easy. Doing fine, girl. Who's a good horse? You are.
No przejedź tutaj.
That's the way.
Dobra. Bo to nie ma sensu. <laughs> Nie pytaj.
We're fast friends now, aren't we?
Chodźcie, bo nie wiem, co tu się dzieje. Nie mogę, nie? Chciałem tak fajnie przejechać.
Thank you. I'll carry on from here. My people are recovering their explosive cargo.
Świetnie.
You did fine work today. I will have a chat with our distinguished guest here to see what schemes he and his friends are brewing.
Do get in touch when he spills his guts.
Of course.
Dziękuję. A tu pod ziemią jest skrzynka. Ale...
Pewnie tutaj, co? Już za dużo gram w Asasyny, żeby tego nie wiedzieć. Ale tu ciemno i to strasznie. No, jest skrzyneczka. Nie ma tu chyba przejścia normalnego na to miejsce. Dobra, trzeba znowu skoczyć do naszego pięknego pałacu, żeby wykonać kolejną misję. Formato, formato, formato. Już możemy. Dobra, zaznaczmy sobie misję. Czy jest na górze, czy na dole? Dobra. Wydaje się, że tędy można będzie wejść. Ale nie wiem jak dokładnie. Dobra, biegniemy tam. To jest na drugim piętrze, dobra, wiedzieć tylko to chciałem. Fajna tu była misja, fajna. Kurde, jak mam teraz tam wejść? Nie ma tu schodów? Czy schodów po prostu nie widziałem? A, nie z tej strony oczywiście. Ciekawe, czy te inne miejscówki pozamykane są teraz otwarte, bo przyszliśmy grę. Fajnie by było. Powinno tak być, moim zdaniem.
Mr. Fleming has attempted to force a confession from your prisoner. The miscreant refuses to talk. Will you speak to the villain and learn his secrets?
Oh, I'd be delighted, Ma'am.
Gdzie to jest? Aha, co w ogóle poza. No nie, myślałem, że sobie zeskoczę. A niestety musimy się tutaj zachowywać w miarę cywilizowanie. No dobra, my lecimy do celu.
Czuję się jak Batman. Naprawdę, przez to, że ma tego hooka. Wiem, że w Batmanie jest jakieś podobne narzędzie. Nie grałem w Batmana, ale wiem, że coś jest takiego. Nawet się nie musiałbym nawet patrzeć, myśleć, tylko po prostu samo z postaci, jaką był Batman. Grałem w Batmana tylko tego, wiecie, Arkham Asylum, jak macie na kanale. I dlatego tak po prostu widzę to. Gdzieś tu jest skrzynka, dobra, tam. Przy okazji, nie? Powinienem wziąć jeszcze tamten punkcik, ale go nie wziąłem już. Ale alkohol wezmę. Butelka piwa. Powiem, że dzisiaj zaczyna się piękny, długi weekend. Jestem aż spokojny nagrywając to, że nie muszę w końcu się śpieszyć z niczym, bo ja wiem, że ten film na przykład jest dla mnie na jutro, od czasu, kiedy to nagrywam, ale wiem, że nie muszę nagrywać nic na siłę. I na szybko w sensie. No nie na siłę, bo ja na siłę nie nagrywam, ale na szybko.
I'll rip you apart!
I don't suppose you'd like to spare yourself a tremendous beating and make a clean breast of it.
Anything you want.
Might as well. The order was to load a train with explosives at Westminster. It'll detonate before reaching Southwark Station and kill everyone aboard.
I did not expect you to confess.
Please, let me live.
Which train?
It's the next train. It should leave at any moment. You'll never make it in time.
Nie wiesz, kim ja jestem. Jestem Batman! Teraz nie możemy znajdziek zbierać. Mamy 2 minuty na dotarcie, chociaż to jest, myślę, że sporo. Ze względu na to, jak możemy się poruszać po budynkach. Top, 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 top. Jedzie pociąg z daleka, a nikogo nie czeka.
Wszyscy są wystraszeni.
Bring him down!
Damn! I can't reach the bomb. I'll detach the locomotive.
Dobra.
Can handle this.
Pięknie. Operacja, w ogóle to są operacje. Zajebiście to brzmi, nie? Czy ja znowu mam do niej? No oczywiście, że tak. Dobra, najpierw się tepniemy, bo i tak ten punkt jak zaznaczę, to się nic nie stanie. Jeszcze jedną operację sobie zrobimy. Jak tak to wygląda. Muchołap sprzedający lep na muchach zachwalał swój towar, oklejając nim własny kapelusz. Okej. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Muchołap. W naszych czasach to już nie jest aż tak potrzebne. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że będę mógł tam skoczyć od razu. Bez zbędnej zabawy. Dobra, chociaż tam. Lepsze to niż nic. Tak, przed właśnie graniem w to, jeszcze dzisiaj nagrywałem na jutro, właśnie na ten dzień, kiedy to widzicie, Spellforce'a i wiecie, jak mam ochotę grać w Spellforce'a, ale wiedziałem, że nie mogę, bo muszę dla was <laughs> nagrać coś jeszcze i takie miałem, kurde. Ale to już jest koniec moich chyba problemów. Myślę, że jeżeli nie będę się opierdzielał w weekend, to narobię tyle, tyle filmów do przodu, że będzie luzik. 20 na następny... Jezu, to kurde. Mam nadzieję 60 filmów zrobić w ciągu 4 dni. Jak będę się nie opierdzielał, to będzie dobrze. Dzisiaj jest piątek, którym nie sądziłem, że dużo zrobię, więc i tak jak coś zrobię, to będzie dobrze.
Obronie życia.
Our much lamented husband adored these gardens. He called them his one safe port in the midst of the mad seas of this world. We miss him dearly. But never mind all that. To business. Our Mr. Fleming has learned from the Templar prisoner that an attack is imminent. But before we could learn more, he escaped custody. He is believed to be hiding in Westminster. We capture him for us, that we might learn his secrets.
Slippery devil. I'll find him, Mum.
Dobra. Mam. Czyli prawdopodobnie nie będę mógł go zabić. Zbiorę sobie tutaj te wszystkie skrzynki, bo tutaj były skrzynki, ale ja wtedy nie wziąłem w czasie tamtej misji. Co kradliśmy tutaj powóz królewski. Czy to są moi ludzie, szczerze? Tak, moi ludzie tutaj pomagają, chronią, świetna sprawa. Jezu, w jednym momencie. 100 metrów, tak? Pożyczymy karawanę.
Whoa, easy. That's it. Lead me to the rest of the group.
A.
Walk on, girl.
Mamy ich śledzić, że żeśmy wlecieli w nich.
Atta girl. Easy now. Whoa now.
Dobrze, że wziąłem powóz, nie?
Let's go. Slow down now. Whoa there.
Explosives ready to go.
All in this here carriage? What took you so long?
Temporary setback, nothing more.
Got yourself pinched, did you?
Shut it, you balmy mug. I'm going on ahead to scout the location. Bring these explosives to the safe house and wait for my signal.
Yes, sir.
Damn. I need to get these explosives away from the civilians. I'll deal with the Templar later.
If we can't blow up a building, we'll just have to settle for blowing up an assassin.
Keep moving.
Mało czasu mamy. Założę się, że wszystkie te misje się tak bardzo z... Przepraszam. Z dynamitem kojarzą? Szybko. Pożar się jeszcze wymyślili, no. Zawsze się tyle dzieje, jak ja tutaj muszę przejechać. Przepraszam wszystkich, których przejadę.
I'm getting fed up with these bomb-crazed Templars.
Boom. Pięknie wybuchło. <laughs> Świetna operacja. Dobra, ogólnie tutaj zakończymy sobie odcineczek. I w kolejnym po prostu zrobimy dalej tę misję dla pani. Jeszcze tutaj sobie kupimy rzeczy w sklepiku. Więc żegnam was, do zobaczenia wkrótce i cześć.